Wszystkich serdecznie. Wśród nas jest obecny pan sekretarz miasta, pan Artur Zieliński. Witamy serdecznie. Witamy także panią skarbnik miasta, panią Rozarię Grynis oraz pana radcę prawnego Patryka Ogórka. Witam także panie z Biura Rady, panią Ewę i panią Justynę. Witam także eksperta Pawła Fedorczyka, który też jest z nami na łączach. O, widzę na, też i pana prezydenta Nowaka. Witam, witam. Witam wszystkich serdecznie, witam członków Komisji Rewizyjnej. Zacznę od sprawdzenia obecności. Pan Tomczyński Andrzej.
Jestem obecny. Dzień dobry.
Witam. Jolanta Janowska. Jola, widziałam, ale, ale musisz powiedzieć, że jesteś.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam. Wojciech Karpiński. Witam. Krzysztof Konert.
Dzień dobry, witam wszystkich, jestem obecny.
Witam. Paweł Kowszyński.
Dzień dobry, obecny.
Adam Matwiejczuk.
Dzień dobry, witam Państwa. Jestem.
Robert Turlej.
Dzień dobry, obecny.
I ja, Jolanta Lisewska, witam Państwa wszystkich jeszcze raz. Przechodzimy do porządku dzisiejszego posiedzenia. Porządek dostaliście Państwo na piśmie. Pierwszy punkt, informacja o protokole z poprzedni-, o protokole z poprzedniego posiedzenia komisji. Nie wpłynęły żadne uwagi. Uważam protokół za przyjęty. Punkt drugi. Zapoznanie komisji z opiniami stałych merytorycznych Komisji Rady Miejskiej dotyczących sprawozdania z wykonania budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Państwo dostaliście, ale ja jeszcze przypomnę opinię. Wyciąg z protokołu posiedzenia Komisji Bezpieczeństwa i Spraw Samorządowych. Wynik głosowania za pięć głosów, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Wyciąg z protokołu posiedzenia Komisji Gospodarki Miasta Rady Miejskiej w Elblągu odbytego w dniu dwudziestego kwietnia. Wynik głosowania za cztery, przeciw zero, wstrzymujący się jeden. Komisja pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie. Wyciąg z protokołu Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Sztuki. Komisja pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu wraz z informacją o stanie mienia. Wynik za siedem, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Komisja Polityki Regionalnej i Promocji Miasta także pozytywnie zaopiniowała. Za pięć, przeciw zero, wstrzymujących się jeden.
I Komisja Zdrowia i Spraw, Spraw Społecznych także pozytywnie zaopiniowała. Za było pięć głosów, przeciw zero, wstrzymujących się cztery. I ostatnia komisja finansowo-budżetowa. Dostaliście Państwo sprawozdanie tej komisji. Zaopiniował, stanowisko komisji jest pozytywne. Za sześć głosów, przeciw zero, wstrzymujących się głosów zero. Czy są jakieś uwagi do tych stanowisk? Nie widzę. Przeczytam, zapoznam Państwa z opinią Komisji Rewizyjnej, którą, którą Państwo otrzymaliście, ale pozwolę sobie jeszcze raz ją przeczytać. Opinia Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Elblągu o wykonaniu budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok wraz z informacją o stanie mienia oraz do uchwały R I O z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Na, na podstawie artykułu dwanaście, osiemnaście a ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu czterdzieści sześć punkt trzeci Regulaminu Rady Miejskiej w Elblągu stanowiącego załącznik do Statutu Miasta Elbląg przyjętego uchwałą Rady Miejskiej w Elblągu. Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Elblągu w składzie Jolanta Lisewska, przewodnicząca komisji, Andrzej Tomczyński, zastępca przewodniczącego, Jolanta Janowska, członek komisji, Wojciech Karpiński, członek komisji, Krzysztof Koner, członek komisji, Paweł Kowszyński, członek komisji, Adam Matwiejczuk, członek komisji, Robert Turel, członek komisji, opiniuje, tu będziemy głosować, więc później wpiszemy, sprawozdanie z wykonania budżetu miasta za dwa tysiące dziewiętnasty rok obejmujące dochody. Dochody własne gminy z tytułu dochodów publiczno-prawnych, prawno-prawnych i pozostałych dochodów z uwzględnieniem zmian wprowadzonych w trakcie dwa tysiące dziewiętnastego roku uchwałami Rady Miejskiej i zarządzeniami Prezydenta Miasta w ramach udzielonych mu uprawnień. Subwencję oświatową równoważną i wyrównawczą dla gmin i powiatów oraz uzupełniającą dla powiatów. Dotacje celowe na realizację zadań bieżących z zakresu administracji rządowej zleconych gminie i wykonanych przez powiat, dofinansowanie własnych zadań bieżących gminy i powiatu, zadania bieżące realizowane przez powiat na podstawie porozumień z organami administracji rządowej, na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji własnych i zakup i zakupy inwestycyjne jednostek sektora finansów publicznych oraz zadania zlecone z zakresu administracji rządowej realizowane przez gminę i powiat. Inne dotacje celowe wskazane w sprawozdaniu z wykonania budżetu. Środki pochodzące z budżetu Unii Europejskiej. Przychody, wydatki bieżące i majątkowe, informacje o stanie mienia za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Uzasadnienie wszyscy Państwa dostaliście, więc już nie będę czytała, tu są wszystkie liczby. Czy przeczytać? Przeczytam. W dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku Rada Miejska w Elblągu przyjęła uchwałę numer trzy łamane na sześćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dziewiętnasty budżet miasta Elbląg na dwa tysiące dziewiętnasty rok, ustalając dochody w wysokości sześćset czterdzieści cztery miliony osiemset dziewięć tysięcy sto sześć, przychody w wysokości trzydzieści trzy miliony osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcy dwieście jeden. Razem dochody plus przychody równe sześćset siedemdziesiąt osiem milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedem złotych. Wydatki w wysokości sześćset czterdzieści dziewięć milionów sto czterdzieści sześć tysięcy trzysta dziewiętnaście złotych. Rozchody dwadzieścia dziewięć milionów pięćset trzydzieści tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Razem wydatki plus rozchody równe sześćset siedemdziesiąt osiem milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedem złotych. W wyniku dokonanych zmian w trakcie roku planowany budżet miasta Elbląg na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego rok miał wynosić dochody w wysokości sześćset dziewięćdziesiąt cztery miliony dziewięćset dwadzieścia tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy złote, przychody pięćdziesiąt jeden milionów osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemdziesiąt osiem złotych. Razem dochody z przychodami miały stanowić kwotę siedemset czterdzieści sześć milionów siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych. Wydatki w wysokości siedemset czternaście milionów dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset szesnaście złotych. Rozchody trzydzieści dwa miliony pięćset czterdzieści jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć złotych. Razem wydatki z rozchodami miały stanowić kwotę siedemset czterdzieści sześć milionów siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych. Uchwalony plan dochodów budżetu miasta Elbląg na dwa tysiące dziewiętnasty rok został wykonany w wysokości siedemset dwa miliony dwieście siedemnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych, to jest sto jeden przecinek zero pół procent. Zaległości podatkowe na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wyniosły szesnaście milionów siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote. Należności wymagalne zakładu budżetowego na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wyniosły czterdzieści siedem milionów sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych. Wydatki zrealizowano w wysokości sześćset dziewięćdziesiąt osiem milionów dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden złotych, to jest dziewięćdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt sześć procent, w tym Wydatki bieżące wyniosły sześćset cztery miliony dziewięćset osiemnaście tysięcy czterysta czterdzieści osiem złotych, co stanowiło dziewięćdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt procent planu, w tym wydatki płacowe i pochodne w wysokości dwieście sześćdziesiąt osiem milionów siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych, to jest dziewięćdziesiąt osiem przecinek dziewięćdziesiąt osiem procent planu. Wydatki majątkowe wyniosły dziewięćdziesiąt trzy tyś-, dziewięćdziesiąt trzy miliony trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące trzy złote, to jest dziewięćdziesiąt osiem przecinek szesnaście procent, w tym wydatki inwestycyjne w wysokości sześćdziesiąt dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt dwa złote, to jest dziewięćdziesiąt siedem przecinek pięćdziesiąt jeden procent. Nadwyżka budżetowa na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wyniosła trzy miliony dziewięćset czterdzieści sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt trzy grosze, to jest zero przecinek pięćdziesiąt sześć procent wykonanych dochodów. <coughs> Przepraszam. Łączna wysokość długu publicznego Elbląga na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku wyniosła trzysta jedenaście milionów trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset czterdzieści sześć złotych, to jest czterdzieści siedem przecinek siedemdziesiąt sześć procent wykonanych dochodów. Wskaźnik zdolności kredytowej przy ustawowych wyłączeniach wyniósł pięć przecinek siedemdziesiąt siedem procent wykonanych dochodów. Komisja Rewizyjna na posiedzeniu w dniu dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku i drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w oparciu o kryteria zgodności z prawem gospodarności, rzetelności i celowości dokonała całościowej, całościowej oceny wykonania budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Przepraszam. Wraz z informacją o stanie mienia. Komisja rozpatrzyła i zatwierdziła przedłożone komisji sprawozdanie finansowe za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Komisja zapoznała się i nie wniosła uf-, i nie wniosła uchwag, uf-, uwag do uchwały R I O z dnia dziewiątego kwietnia w sprawie wydania opinii o przedłożonym przez prezydenta miasta Elbląg sprawozdaniu z wykonania budżetu miasta za dwa tysiące dziewiętnasty rok wraz z informacją o stanie mienia komunalnego. Coś mi mocno. Komisja rewizyjna szczegółowo zapoznała się <coughs> ze sprawozdaniem prezydenta miasta z wykonania budżetu wraz z informacją o stanie mienia oraz wysłuchała wyjaśnień udzielonych przez skarbnika miasta. Komisja zapoznała się także z opiniami i stanowiskami. Przepraszam chwilę, tak? Zrobimy chwilkę przerwy.
Komisja zapoznała się także z opiniami i stanowiskami Komisji Stałych Rady Miejskiej na temat wykonania budżetu w części dotyczącej zakresu ich działalności. Sprawdzono również zgodność pomiędzy uchwałą budżetową a uchwałami ją zmieniającymi. Dokonano analizy i badania sprawozdań statystycznych oraz porównano dane w nich zawarte. Komisja Rewizyjna na jednym z posiedzeń zapoznała się również z wynikami kontroli zewnętrznych przeprowadzonych w miejskich jednostkach organizacyjnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po szczegółowym przeanalizowaniu powyższych materiałów Komisja Rewizyjna, i tu będziemy głosować, opiniuje wykonanie budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Czy są jakieś uwagi do opinii? Nie widzę. Wobec braku uwag poddaję pod głosowanie. Kto jest za, pozyty- za pozytywnym zaopiniowaniem wykonania budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok oraz sprawozdania z wykonania budżetu? Będę pytała po kolei Państwa o opinię. Tomczyński Andrzej.
Andrzej Tomczyński głosuje za.
Janowska Jolanta.
Za.
Karpiński Wojciech.
Za przyjęciem.
Konert Krzysztof.
Za pozytywnym.
Kowszyński Paweł.
Głosuję za.
Matwiejczuk Adam.
Jestem za.
Robert Turlej.
Jestem za.
I ja, także Jolanta Lisewska, jestem za. Czyli komisja jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała. Przystępujemy do następnego punktu. Wniosek Komisji Rewizyjnej w sprawie absolutorium. Komisja Rewizyjna w składzie Jolanta Lisewska, Andrzej Tomczyński, Jolanta Janowska, Wojciech Karpiński, Krzysztof Konert, Paweł Kowszyński, Adam Matwiejczuk, Robert Turliel na podstawie artykułu osiemnaście a ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu czterdziestego szóstego ustęp trzeci Regulaminu Rady Miejskiej w Elblągu, stanowiącego załącznik do Statutu Miasta Elbląg przyjętego uchwałą Rady Miejskiej w Elblągu, Postanawia i tutaj przedłożyć Radzie Miejskiej w Elblągu wniosek o udzielenie prezydentowi miasta Elbląg absolutorium z tytułu wykonania budżetu miasta Elbląg za dwa tysiące dziewiętnasty rok. I tu będę także Państwa pytała po kolei, kto jest za takim wnioskiem. Tomczyński Andrzej. Andrzej Tomczyński. Będę pytała dalej, może się przyłączy. Janowska Jolanta.
Wstrzymuję się.
Karpiński Wojciech.
Ja się również wstrzymuję.
Konert Krzysztof.
Jestem za.
Kowszyński Paweł.
Wstrzymuję się.
Matwiejczuk Adam.
Jestem za.
Turlej Robert.
Wstrzymuję się.
Jeszcze raz Tomczyński Andrzej. Andrzej Tomczyński. Może przydzwonimy do niego. Lisewska Jolanta wstrzymuje się.
Tomczyński Andrzej do mnie dzwonił, że nie ma połączenia, także będzie próbował się połączyć.
Ile było? Mhm, mhm. Wynik głosowania dwa głosy za i raz, dwa, trzy, cztery, pięć głosów wstrzymujących się. I jeszcze nie mamy głosu Andrzeja Tomczyńskiego, może za chwilę się skontaktuje. A jak nie, to... O. Pan Andrzej Tomczyński, czy jest za udzieleniem absolutorium?
Jestem, głosuję za udzieleniem absolutorium.
Jest za, więc trzy głosy za i pięć głosów wstrzymujących się.
Za udzieleniem?
Tak, tak.
Za udzieleniem absolutorium, rozumiem.
Tak, tak, panie, panie radny, jest trzy osoby są za udzieleniem absolutorium, pięć głosów wstrzymało się.
To, no to dobrze, dziękuję.
Przystępujemy do następnego punktu, sprawy bieżące. Czy są jeszcze jakieś od Państwa sprawy, uwagi? Nie, to ja tylko powiem tak. Proszę Państwa, żebyście najpóźniej do czwartku przyszli do Biura Rady Miejskiej podpisać wniosek. Bo to musi iść do R I O, więc najpóźniej do czwartku, żeby każdy z Państwa przyszedł go podpisać.
Słyszę, tak?
Następna komisja rewizyjna planujemy na dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie jedenastej. Mam nadzieję, że już będziemy mogli wtedy spotkać się osobiście w, biurze, w Urzędzie Miejskim.
Do, dobrze, dwudziestego szóstego czerwca, godzina jedenasta.
dwudziestego trzeciego czerwca, dwudziestego trzeciego czerwca o godzinie jedenastej.
Trzy. Dobra.
Dostaniecie Państwo jeszcze na piśmie.
Dobrze. Dobrze, dziękuję uprzejmie.
Wszystko?
Dobrze, dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania, sprawy do poruszenia? Nie widzę. Dziękuję Państwu. Zamykam posiedzenie komisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.